Rozdział 6. Z leśnej głuszy, w której stał namiot rytmicza, dotarłem po kwadransie intensywnego marszu do szosy, przy której zostawiłem wehikuł. Stał na leśnym parkingu i czekał na mnie niczym wierny psiak. Chciałem już wsiąść do samochodu, gdy nagle zobaczyłem, że na jednej z drewnianych ławeczek ustawionych pod drzewami siedzi Aleksander Radziwiłł w nienagannie skrojonym szarym garniturze. Zakląłem w duchu, ale przywołałem na twarz uśmiech pogodnego głupka i ruszyłem w jego kierunku. O! Jakie miłe spotkanie, powiedział pozornie rozradowanym tonem. Jakoś nie mogłem w to uwierzyć. Już się pan nie boi tajemniczego brodacza, zapytałem. Boi, fuknął niezadowolonym tonem mój rozmówca. A kto tu mówi o baniu się? Ja najzwyczajniej w świecie nie znoszę awanturników. To wszystko. Na szczęście nie spotkałem tego typa. A może pan miał to nieszczęście? W tonie Radziwiłła nie było współczucia. Raczej nadzieja, że potwierdzę. Zupełnie jakby marzył, aby spotkać jeszcze raz człowieka, który ponoć tak nieprzyjemnie go potraktował. Nie. Spacerowałem bez większych przygód. Cisza i spokój. Ciekawe, powiedział dziwnym tonem Radziwiłł. Przecież. No, zresztą nieważne. Wraca pan do Prabut. Do bajki? Tak. Na razie mam dość spacerów. Muszę trochę odpocząć. A pan? Pan jak tu dotarł? Może pana podwieźć? Rozejrzałem się. Na parkingu nie było innego samochodu oprócz mojego. A byliśmy kilka dobrych kilometrów od miasta. Jakoś nie chciało mi się wierzyć, że garniturowy biznesmen dotarł tu na piechotę. Tym bardziej, że jego eleganckie buciki błyszczały tak porażająco, jakby były świeżo wypastowane. O! Jeśli byłby pan tak miły, to chętnie skorzystam z transportu. Mam nadzieję, że ten pana samochodzik jakoś dojedzie do miasta. Nie ma obawy, powiedziałem, a w moim głosie musiała pobrzmiewać kompletna intelektualna bezradność. Bezskutecznie usiłowałem wyobrazić sobie sposób, w jaki ten elegant dotarł na leśny parking. W końcu doszedłem do wniosku, że musiał skorzystać z tak zwanej okazji. Tylko dokąd tak naprawdę jechał i dlaczego zatrzymał się akurat przy parkingu, na którym stał wehikuł? Radziwiłł poprosił, abym podwiózł go do centrum Prabut. Wysiadł na rynku i zanim jeszcze odjechałem, spoczął wygodnie na jednej z ławeczek przy fontannie. Czyżby na kogoś czekał, pomyślałem, skręcając w uliczkę prowadzącą do bramy kwidzyńskiej. Kiedy ją mijałem, zobaczyłem bohaterów z Gwiezdnych Wojen. Wszyscy trzej stali przy schodach prowadzących na wyższe kondygnacje wieży i z dużą ekspresją o czymś dyskutowali. Właściwie to odniosłem wrażenie, że kłócą się na całego. Pojechałem do bajki. Zaparkowałem samochód i poszedłem do swojego pokoju.
Wyciągnąłem z plecaka laptopa, włączyłem go, a następnie zgrałem pliki z pendrive'a. Otworzyłem najpierw ten, który nosił nazwę Moc, która nie ma prawa istnieć, wrzesień 2001 rok. Tekst był obszerny, ale już po krótkiej chwili najzwyczajniej w świecie mnie wciągnął. Przełom XIX i XX wieku to czas, w którym pojawiła się masa odkryć dotyczących rozmaitych promieniowań oraz energii. Spora część z nich do dzisiaj nie została uznana przez świat akademicki, a niektórych odkrywców oraz ich eksperymenty świadomie pomija się w oficjalnej historii badań naukowych. Najbardziej znany przypadek dotyczy Nikoli Tesli i sposobów bezprzewodowego przesyłania energii, a także czerpania jej bezpośrednio z atmosfery. Jednak badania nad przekazywaniem energii na odległość bez użycia przewodów były prowadzone nie tylko w USA. Również Rosja może poszczycić się fizykami, którzy równie głęboko jak Tesla zgłębili ten problem. Energia wybuchu. Jednym z pierwszych europejskich uczonych, który badał możliwość zdalnego przesyłu energii, był profesor Michał Michajłowicz Filipow, urodzony w 1858 roku, zmarły w 1903 roku, z Petersburga. Był on nie tylko wybitnym badaczem, ale również założycielem czasopisma Naucznoje Obozrienie, autorem kilkuset publikacji, pisarzem, tłumaczem oraz znanym popularyzatorem myśli naukowej. To właśnie on jako pierwszy opublikował prekursorską pracę Konstantego Ciołkowskiego Odkrywanie przestrzeni kosmicznej przy pomocy pojazdów rakietowych. Śmierć Filipowa do dzisiaj jest owiana mgłą tajemnicy. Według niektórych źródeł zginął on w czerwcu 1903 roku w petersburskim laboratorium, podczas przeprowadzania eksperymentu polegającego na przekazywaniu fal wybuchu na dużą odległość. Istnieją jednak przekazy, według których badacz został zamordowany przez agentów ochrany tajnej carskiej policji. Wszystkie notatki, rękopisy oraz wyniki badań uczonego zostały skonfiskowane i zniknęły na zawsze. Jest to tym bardziej zagadkowe, że według relacji przyjaciół ostatnia praca naukowa Filipowa miała nosić tytuł Rewolucja naukowa albo koniec wojen. Podobno autor dowodził w niej, że znalazł sposób na przekazywanie skutków eksplozji na duże odległości. Istnieje też ponoć list, w którym naukowiec napisał: wraz z wiązką fal krótkich mogę przesłać całą siłę wybuchu. Fala wyzwalająca wybuch przekazywana jest łącznie z falą nośną, co powoduje, że ładunek dynamitu wybuchający w Moskwie może przekazać swą siłę aż do Konstantynopola. Wykonane przeze mnie doświadczenia wykazują, że zjawisko to można wykorzystać nawet na odległość tysięcy kilometrów. Być może, że tak niszczycielskie możliwości, odkryte przez Filipowa, stały się przyczyną jego śmierci.
Niektórzy biografowie uczonego twierdzą, że to sam car Mikołaj I wydał wyrok na naukowca w obawie, że niebezpieczna wiedza mogłaby się upowszechnić. Wysadzać na odległość. Innym uczonym, który mniej więcej w tym samym okresie zajmował się problematyką przesyłania energii na duże odległości, był profesor fizyki na Uniwersytecie w Noworosyjsku oraz w Instytucie Technologicznym w Charkowie Mikołaj Dmitrijewicz Pilczikow. Warto na wstępie zacytować fragment jego korespondencji z ówczesnym ministrem do spraw wojskowych w Rosji. Uczony napisał m.in.: rozpoczęte przeze mnie prace w zakresie bezprzewodowego elektrycznego przekazu energii doprowadziły mnie do rezultatów, do których nie czuję się uprawnionym, by eksploatować je za granicą, zanim nie przedstawię ich do rozważenia przez Waszą Ekscelencję. Podczas gdy Marconi i Popow starali się osiągnąć największą możliwą odległość, na którą przesyłano by sygnały, ja pracowałem nad tym, w jaki sposób bezprzewodowy elektryczny przekaz energii odizolować od perturbacji spowodowanych działaniem fal elektrycznych, wywoływanych nieprzerwanie. Po dosyć długotrwałych badaniach teoretycznych i eksperymentalnych doszedłem do następującego wniosku. Przyrząd będący odbiornikiem fal elektrycznych powinien zostać koniecznie wyposażony w szczególnego rodzaju ładunek ochronny protektor, który po przefiltrowaniu dochodzących doń fal elektrycznych, umożliwiałby dostęp do czynnego mechanizmu jedynie tym falom, które zostały wysłane przez nas. Na moim publicznym wykładzie z dnia 25 marca ubiegłego roku, 1898, na temat którego informacje zawarte są w załączonym 425 numerze Przeglądu Odeskiego, za pomocą fal elektrycznych, przechodzących przez ściany sali, w której ustawiono przyrządy, wykonano m.in. następujące doświadczenia. Zapalono na odległość model latarni morskiej, odpalono zdalnie pocisk z niewielkiej armaty, zdetonowano minę w sztucznym basenie urządzonym w sali, co spowodowało zatonięcie miniaturowego jachtu, uruchomiono zdalnie model semafora kolejowego. Profesor Pilczikow liczył na pomoc finansową ministerstwa w wysokości 15 tysięcy rubli. W zamian zobowiązywał się nie publikować informacji o swoim wynalazku. Niestety, ministerstwo nie zdecydowało się na taką transakcję. Zachowały się jednak informacje, z których wynika, że Urząd Morski włożył dla uczonego niewielką sumę oraz przeznaczył do jego dyspozycji statek Dniepr, aby mógł prowadzić dalsze eksperymenty i udoskonalać swój wynalazek. Dzięki temu w 1903 roku w latarni morskiej w Sewastopolu została urządzona stacja nadawcza, a na wspomnianym statku stacja odbiorcza. Eksperymenty musiały być owocne, ponieważ na początku września 1904 roku dowódca floty Oceanu Spokojnego wyraził Mikołajowi Pilczikowowi wdzięczność.
Jeżeli uświadomimy sobie, że miało to miejsce niemal w połowie trwania wojny rosyjsko-japońskiej, to dojdziemy do wniosku, że musiały być potem jakieś poważne powody. Ale warto dodać do całej historii jeszcze jeden fakt. Otóż we wrześniu 1905 roku, dosłownie kilka dni po zakończeniu wojny rosyjsko-japońskiej, w porcie Sasebo zatonął pancernik Mikasa. W jego magazynie prochowym bez wyraźnej przyczyny zapalił się i eksplodował proch, co doprowadziło do zniszczenia jednostki i śmierci 256 marynarzy. Tuż przed wybuchem widziano podobno człowieka, który stał na pobliskim molo z jakąś dziwną skrzyneczką. Stugębna plotka głosiła, że to tajemnicze promienie doprowadziły do zniszczenia flagowej japońskiej jednostki. Czyżby promienie zniszczenia zostały jednak odkryte? Śmierć Pilczikowa była równie zagadkowa jak jego życie. 6 maja 1908 roku w izolatce szpitala w Charkowie rozległ się huk wystrzału. Kiedy wyłamano zamknięte drzwi, znaleziono profesora leżącego w łóżku. Na jego piersi widniała wielka krwawa plama. Kula z rewolweru przerwała życie uczonego, rozrywając serce. Zadziwiające jest to, że w sprawie tej tragedii nie przeprowadzono wnikliwego śledztwa. Niespodziewanie na korytarzu rozległ się jakiś straszliwy rumor, a potem tupotanie wielu nóg. Głuche odgłosy zbliżyły się powoli do drzwi mojego pokoju, minęły je i zaczęły się oddalać. Miałem wrażenie, że po drugiej stronie stado bawołów zmierza do wodopoju. W pewnym momencie ktoś wrzasnął: nie macie prawa. Nie macie. Ja was. Ratunku. Ratunku. Zamknij się, warknął ponury głos. Zamknij się, bo tylko pogarszasz swoją sytuację. Poznałem. To mówił Darth Vader. Zerwałem się z krzesła, podbiegłem do drzwi i otworzyłem je niezwykle energicznie. Moim oczom ukazała się niezwykle dynamiczna scena. Trzej bohaterowie Star Wars prowadzili wyrywającego się gwałtownymi ruchami młodego brodatego mężczyznę w czarnej, skórzanej kurtce. Już nie żyjecie, parszywe psy? Już nie żyjecie, zaczął wrzeszczeć histerycznym tonem więzień filmowych postaci. Jak Getaro się dowie. Dla twojej wiadomości. Getaro kazał odstrzelić cię swoim cynglom już w zeszłym tygodniu. Powinieneś dać nam mszę dziękczynną, że znaleźliśmy cię pierwsi. Panowie, co się dzieje? Zapytałem. C-3PO spojrzał na mnie spod łba i warknął, do pokoju. Ale już. Parsknąłem lekceważąco i spojrzałem na niego z politowaniem. Najpierw radzę zmienić ton. Robociku, powiedziałem wyzywająco. Złocisty robot chciał mi odpowiedzieć, ale mężczyzna w kurtce szarpnął się gwałtownie.
Zrobił to na tyle energicznie, że udało mu się wyrwać z uścisku Wokiego, Vadera i Cetripio energicznie rozepchnął filmowych napastników na ścianę korytarza i zaczął biec w stronę schodów. Moją osobą mężczyzna wydawał się w ogóle nie przejmować. W jego wzroku dostrzegłem nawet błysk pogardy. Pewnie dlatego w chwili, kiedy mnie mijał, złapałem go za prawą rękę, wykręciłem ją na plecy i pchnąłem jego korpus na ścianę. Walnął o mur z siłą tarana. Zadziałałem odruchowo i wcale nie byłem pewny, czy dobrze robię. Ostatecznie trójka z Gwiezdnych Wojen, na gościnnych występach w Prabutach, nie należała do grupy moich ulubionych bohaterów. Dobrze, dobrze. Niech pan go trzyma, krzyknął Wokie. On nie może uciec. To facet poszukiwany przez policję. Jest za niego nagroda. Okazało się, że Łoki, Vader i Cytripio byli pracownikami biura detektywistycznego Garota z Olsztyna, którzy po wielomiesięcznym śledztwie namierzyli złodzieja samochodów o pseudonimie Jol, który był zamieszany w sprawę głośnego zabójstwa. Wiedzieli, że przebywa w Prabutach, ale nie znali dokładnego adresu. Zjawili się więc w mieście i w nieco idiotycznych, ale jak się okazało skutecznych, przebraniach zaczęli szukać na ślepo. Złodziej ukrywał się w Prabutach od kilku miesięcy. Zupełnie nie brał pod uwagę możliwości, że ktoś może próbować go namierzyć i złapać w maleńkiej mieścinie. Czuł się zupełnie bezpieczny i bezkarny. Tymczasem dosłownie wszedł na detektywów, kiedy stali w centrum miasta. Pochwycili go bez wahania i zabrali do bajki na wstępne przesłuchanie. Nie skuli go kajdankami, gdyż nie chcieli robić sensacji. To był błąd. Detektywi naprawili go natychmiast po mojej interwencji. Pomogłem im zapakować Jola do samochodu, życzyłem szczęścia, a kiedy odjechali, wróciłem do lektury artykułów z innych wymiarów. Eksplozja na życzenie. Chemik Giulio Ulivi, z pochodzenia Włoch, zaproponował lordom brytyjskiej admiralicji detonowanie ładunków wybuchowych przy użyciu niewidzialnych promieni. Był rok 1913, a sytuację polityczną na świecie zwykło się wówczas określać jednym, za to wielce pojemnym zwrotem, niezwykle złożona i niebezpieczna. Propozycja została zatem przyjęta z entuzjazmem. Ten entuzjazm wzrósł jeszcze, kiedy podczas pokazów miny morskie płynęły w zaplanowane miejsca, a następnie eksplodowały tam dokładnie wtedy, kiedy chciał operator urządzenia sterującego. Ostrożni wojskowi zażądali jednak dopuszczenia wyznaczonego przez nich obserwatora do wszystkich stadiów przygotowań eksperymentów, od wyprodukowania miny, aż po eksplozję wywołaną niewidzialnymi promieniami. Wynalazca uzależnił jednak swoją zgodę od wypłaty 5 milionów funtów wynagrodzenia.
Była to, jak na owe czasy, suma iście astronomiczna. Nic więc dziwnego, że do transakcji nie doszło. W sierpniu 1913 roku Ulivi dotarł do Francji. Tam ponownie zaprezentował udane detonacje min na odległość. Podobno przekazał wówczas wszystkie prawa do swego wynalazku jednemu z francuskich koncernów zbrojeniowych. Natomiast 3 miesiące później zaproponował promienie zniszczenia i śmierci swoim rodakom. W celu dalszych badań oraz praktycznego zastosowania odkrycia została utworzona spółka, której akcje cieszyły się dużym powodzeniem na rynkach. W przededniu wojny wynalazki natury militarnej rokowały największe możliwe zyski. A ponadto technologia wydawała się sprawdzona i pewna. Kiedy jednak w lipcu 1914 roku poproszono Uliviego, aby przy wykorzystaniu wynalezionych przez siebie promieni zdetonował standardową minę będącą na wyposażeniu armii, a nie ładunek jego własnej konstrukcji, uczony nie pojawił się w miejscu, w którym miał być przeprowadzony eksperyment. W toku wdrożonego jakiś czas później śledztwa wykazano, że wynalazca wyposażał swoje miny w zapalniki chemiczne. Czas ich opóźnienia był tak dobrany, aby ładunki eksplodowały dokładnie o tej godzinie, na którą wyznaczony był pokaz. Przez kilka dni z rzędu wiele gazet na świecie informowało o zdemaskowaniu oszustwa. Jednak nie wszyscy uwierzyli w to, że Ulivi był hochsztaplerem. Po zamachu w Sarajewie wywiady wielu krajów były skłonne przyjąć inne wytłumaczenie. Zakładano, że Włosi stosują coś w rodzaju zasłony dymnej, aby ukryć pracę nad niezwykłą bronią. Wyobraźnia europejskich wojskowych została poruszona tak dalece, że w wielu krajach zaczęto prowadzić doświadczenia mające na celu odkrycie promienistej mocy mającej militarne zastosowanie. Mikołaj Batiuszyn, szef rosyjskiego wywiadu wojskowego, napisał w swoich wspomnieniach: Niemcy podczas I wojny światowej prowadzili intensywne prace nad promieniami śmierci. Nie stawiali sobie jakichś kolosalnych celów. Próbowali zapalać na odległość drewniane budowle. Prawdziwy wyścig. Po promienie zagłady rozpoczął się jednak dopiero po I wojnie światowej. Jednym z liczących się uczestników tej rywalizacji był Anglik Harry Grindell Matthews, urodzony w 1880 roku. Pod koniec lat 20. XX wieku wprawił on kręgi wojskowych w osłupienie, kiedy zaprezentował im swoje eksperymenty. W jednym końcu dużej sali ustawiony był aparat podobny do reflektora, który podłączony był do źródła prądu. W drugim końcu pomieszczenia umieszczano pracujący silniczek spalinowy. Po uruchomieniu aparatu Matthewsa rozlegało się ciche buczenie i po krótkim czasie motorek zaczynał krztusić się, przerywać pracę, aż w końcu definitywnie zatrzymywał się.
Inny eksperyment polegał na zdalnym zapalaniu prochu strzelniczego. Sypano go do ustawionej na statywie filiżanki, a następnie kierowano promień z aparatu na ten odległy o kilka metrów cel. Pojawiało się wówczas zjawisko świetlne, które obserwatorzy określali jako tropikalną, niebieskawą błyskawicę, a proch momentalnie płonął. Wydawało się, że promienie Matthewsa przeobrażą pole walki, a jednak nigdy nie zostały użyte. Okazało się bowiem, że zasięg urządzenia, które je wytwarzało, nie przekraczał kilku metrów. Nic więc dziwnego, że armia bardzo szybko straciła zainteresowanie wynalazkiem. Wielu fizyków obecnych na pokazach twierdziło, że zna przyczynę bliskiego zasięgu rażenia. Według nich zasadniczą część urządzenia stworzonego przez Matthewsa stanowiło silne źródło promieniowania ultrafioletowego. Niektórzy twierdzili natomiast, że rentgenowskiego, które zamienia cząsteczki powietrza w jony i czyni go zdolnym do przewodzenia elektryczności. Dzięki napięciu o wartości kilku tysięcy voltów, prąd mógł przenikać przez kilkumetrowe warstwy zjonizowanego powietrza, a następnie dokonywać zniszczeń w silniku lub zapalać materiał wybuchowy. W normalnych warunkach osiągnięcie podobnych rezultatów wymagałoby gigantycznych napięć. Już do przebicia metra powietrza potrzeba byłoby milionów voltów. Dzięki promieniowaniu Matthews zdołał znacząco owo napięcie obniżyć. Ważniejsze było jednak to, że potrafił kierować iskrą w bardzo precyzyjny sposób. Zawsze uderzała dokładnie tam, gdzie naukowiec chciał, co już samo w sobie było sporym osiągnięciem. Gdyby uczony dysponował odpowiednio silnym źródłem promieniowania, to kto wie, jakie byłyby losy jego wynalazku. W tym samym momencie rozległo się pukanie do drzwi. Odłożyłem laptopa, pochyliłem ekran w stronę klawiatury, a następnie wstałem i podszedłem do wejścia. Kiedy uchyliłem powoli drzwi, zobaczyłem uśmiechniętą entuzjastycznie twarz Radziwełła. Bardzo przepraszam. Naprawdę bardzo przepraszam, powiedział nieco lizusowskim tonem. Mam coś dla pana. Coś bardzo, bardzo fajnego. Właśnie dostałem nową partię kosmetyków. Wie pan. Próbki handlowe. Jest wśród nich absolutnie rewelacyjny dezodorant. Proszę zobaczyć. Wykorzystane są w nim cząsteczki srebra. Radziweł wyciągnął przed siebie dłoń ze srebrzystym pojemnikiem ciśnieniowym. Czerwone litery układały się w napis Maxxer. Robi wrażenie, stwierdziłem bez przekonania. Prawda, ucieszył się elegancki mężczyzna w garniturze. Chciałbym panu podarować jeden taki dezodorancik. Nie, dziękuję, powiedziałem niepewnym tonem. Proszę, niech mi pan nie robi przykrości. Z serca daję. Będzie pan bardzo zadowolony. To doskonała technologia. Proszę sobie wyobrazić.
Nanocząsteczki srebra. A srebro ma właściwości bakteriobójcze. Proszę przyjąć. Zrobi mi pan prawdziwą przyjemność. Naprawdę dziękuję, stwierdziłem stanowczo, gdyż ochłonąłem już po pierwszej fali entuzjastyczno-kupieckiego słowotoku. Nawet nie wiem. Nie wiem, czy zapach by mi odpowiadał. Ależ nie ma najmniejszego problemu, wyskandował Radziweł. Proszę powąchać. On nie pachnie. Jest neutralny. To, co zdarzyło się w chwilę później, kompletnie mnie zaskoczyło. Biznesmen zwrócił dyszę pojemnika w moją stronę i energicznie nacisnął plastikową nasadkę. Szeroki, lekko wilgotny strumień trysnął w moim kierunku. Co pan robi? Krzyknąłem, zasłaniając twarz. Mam nadzieję, że to nie jest narkotyk albo gaz paraliżujący, pomyślałem. Proszę wybaczyć, ale to był jedyny sposób, aby udowodnić panu, że dezodorant nie ma zapachu. Bo przecież nie ma. Prawda? Prawda, prawda, powiedziałem nieco rozdrażnionym głosem. W takim razie, proszę przyjąć ten drobiazg, jako wyraz mojej niezwykłej sympatii dla pana, stwierdził Radziweł z uśmiechem taliba szykującego się do zdetonowania bomby. Widocznie nie istniał inny sposób pozbycia się tego gościa, jak tylko przyjęcie podarku. Wyciągnąłem dłoń i zacisnąłem palce na srebrzystym pojemniku. Będzie pan niezwykle zadowolony, zapewnił mój rozmówca. Dziękuję bardzo. A wpadnie pan wieczorem na herbatkę, zapytał. Niestety, wychodzę. Co? Pewnie jakaś randka z miejscową pięknością? Zgadłem. Są ludzie, którzy przy lada okazji przyczepiają się do swoich bliźnich, jak rzepy do psich ogonów. Radziweł z całą pewnością zaliczał się do takich osobników. Nie było rady. Trzeba było popłynąć z prądem i zacząć przytakiwać. Trafił pan w samo sedno, powiedziałem. Już nie mogę się doczekać. A widzi pan. Mój dezodorant będzie wymarzony na taką okazję. Tak, ma pan rację, stwierdziłem, udając wybuch entuzjazmu. Tak się cieszę. Tak się cieszę, zaczął powtarzać Radziweł. Nie do końca wiem, co go tak radowało, ale na wszelki wypadek zapewniłem go, że mój stan również jest bliski euforii. Mimo podejmowanych przeze mnie dramatycznych, acz dyskretnych działań, staliśmy w drzwiach jeszcze przez co najmniej 5 minut i rozmawialiśmy o niczym. Kiedy nieproszony gość w końcu sobie poszedł, z radością wróciłem do przerwanej lektury.
Zdolny kontynuator metody Matthewsa udoskonalił niejaki Griłowicz, o którym jeden z sowieckich agentów, starających się zdobyć technologię promieni śmierci dla ojczyzny proletariatu, pisał następująco do centrali w Moskwie: ze słów uczonego wynika, że podczas swoich doświadczeń rozwijających metody Matthewsa, natknął się on na inny, mocniejszy czynnik jonizacji powietrza niż te wykorzystywane wcześniej. Chodzi o promienie 4596 i 456 ze spektrum pierwiastka Ces. Fakt ten stanowi niewątpliwe odkrycie, ponieważ dotychczas nikt tego nie ujawnił, co jednak wymaga dokładnego sprawdzenia. Wymienione odkrycie ma z jednej strony ogromną wartość, jeżeli okaże się rzeczywistym, z drugiej zaś nie jest absurdalne lub mało prawdopodobne, dlatego uważam za niezbędne potraktowanie oświadczenia wynalazcy z należytą uwagą oraz sprawdzenie go w granicach istniejących możliwości, drogą eksperymentalną badając działanie promieni 456 i 4596 na odległość 16 metrów, w korytarzach pomieszczeń spółki Arkos, przy zastosowaniu różnych napięć prądu. Koszt eksperymentów wyniesie około 35 funtów szterlingów. Nie poruszając kwestii ewentualnych zastosowań tych promieni, o czym zdecydują dopiero wyniki doświadczeń, za swój obowiązek uważam, by wskazać, iż być może mamy do czynienia z potężnym i strasznym narzędziem wojny, któremu trzeba zapewnić w wyniku wnikliwych badań wszystkie brakujące parametry, czyli daleki zasięg, naprowadzanie na cel, możliwość niszczenia obiektów niepołączonych z ziemią, prostotę konstrukcji oraz bezpieczeństwo obsługi. Promieni reflektora elektrycznego, w którego węglowe elektrody wprasowano jakiekolwiek sole cezu, koncentrowane są w cieniutką wiązkę, załamywane za pomocą trójściennego pryzmatu, a z powstałego spektrum wyodrębnia się promienie 4596 i 456, które przychodzą w pobliżu bieguna transformatora wysokiego napięcia i kierowane są na obiekt. Składając powyższy raport, proszę o zgodę na przeprowadzenie doświadczeń i wyasygnowanie niezbędnej sumy. Sowiecki szpieg poinformował również centralę o szczegółach doświadczeń. Ze słów Griłowicza wynika, że doświadczenia już w pierwszej fazie dały pozytywne wyniki. Udało mu się na przykład stopić metal, zabić ptaka i tym podobne, ponieważ wynalazek wydaje się nowatorski i możliwy do wykorzystania w praktyce do całkiem realnych celów, bardziej udany niż promienie Matthewsa. Zdecydowaliśmy przeprowadzić tu odpowiednie eksperymenty na własną odpowiedzialność i ryzyko. Jeżeli dadzą one pozytywne rezultaty, to rzecz jasna obywatel Griłowicza trzeba będzie wysłać do Rosji w celu szczegółowego przebadania w odpowiednich laboratoriach tego wynalazku na miejscu, ponieważ może on odegrać kolosalną rolę.
Już właśnie polują na niego agenci Ministerstwa Wojny, usiłując wyłowić istotę pomysłu. Londyńska siatka szpiegowska nie przewidziała jednego, a mianowicie tego, że biurokratyczny system władzy panujący w ZSRS spowoduje fiasko całej wywiadowczej operacji. Do szefa zaopatrzenia Armii Czerwonej, Josifa Unszlichta raport agenta dotarł po wielu tygodniach. Wprawdzie decyzja o wyasygnowaniu 35 funtów zapadła błyskawicznie, tydzień później, ale nie udało się przerzucić na zachód detali niezbędnych do przeprowadzenia eksperymentu. Najgorsze nastąpiło jednak w maju 1925 roku. Unszlicht dowiedział się wówczas, że Griłowicz zniknął bez śladu. Najbardziej prawdopodobnym wytłumaczeniem tego zdarzenia może być odnalezienie i ukrycie go przez agentów kontrwywiadu brytyjskiego. Przerwałem na chwilę lekturę, aby sprawdzić, która jest godzina. Dochodziła 17. Najwyższy czas, aby coś zjeść, pomyślałem.